Zdecydowanie największe jak do tej pory zainteresowanie na moim kanale wzbudził film dotyczący porównania Daewoo Matiza i Fiata Seicento. Największe kontrowersje z kolei wzbudziło moje twierdzenie, że Matiz potrafi spalić nawet w okolicach ośmiu do dziewięciu litrów na sto kilometrów. I tutaj pojawiło się wiele, wiele krytycznych komentarzy, że opowiadam bzdury. Fakt faktem, że te dane, które podałem w filmie, nie wynikały z bardzo dokładnych pomiarów zrobionych tuż przed filmem w odniesieniu do Matiza, bo jak chodzi o Seicento, to faktycznie to auto było użytkowane na bieżąco i na bieżąco takie wyniki spalania, jakich tam mówiłem, były uzyskiwane. Natomiast co do Matiza, to były szacunki, bo auto to przez czternaście lat pokonało czterdzieści tysięcy kilometrów, jest użytkowane w zasadzie bardzo rzadko. No i to sprawia, że z przybliżeniem szacowałem te zużycia paliwa. Poza tym auta te nie mają komputerów pokładowych, więc też nie jest możliwe oczywiście odczytanie proste spalania z danej trasy czy spalania w danej chwili. Żeby wyjaśnić wszelkie wątpliwości, postanowiłem zrobić dokładny test spalania Matiza i właśnie w tym celu jadę, żeby ten samochód wziąć, zatankować do pełna, wyzerować licznik, a następnie pokonać odpowiednią trasę po mieście, odpowiednią trasę poza miastem. Po każdym z takich testów zatankuję auto do pełna, no i wykonamy działanie matematyczne, obliczymy, ile to auto dokładnie spaliło. Pora dostać się do Matiza. Kaszkaj zaparkowany, zamykamy Kaszkaja i jedziemy zatankować Matiza do pełna. Po zatankowaniu Matiza do pełna jedziemy mu zmienić koła. Trzy czwarte baku za osiemdziesiąt złotych, dziewięćdziesiąt prawie. Jest piękne uczucie. No niestety Matiz nie jest zbyt nowoczesnym samochodem, więc wskaźnik poziomu paliwa nie wstaje od razu po tym, jak zatankujemy samochód. On musi się przyzwyczaić do tego, że ma więcej paliwa. Tak czy inaczej jesteśmy świeżo po tankowaniu. Kasuję ten licznik przebiegu dziennego cztery zera. Na głównym liczniku czterdzieści cztery tysiące osiemset dziewięćdziesiąt kilometrów i pół. Wskaźnik od poziomu paliwa sobie powoli wstaje.
No i zaczynamy test. Zaczniemy od jazdy miejskiej. Proszę bardzo, w Matizie jest cup holder. Pierwszy raz go w życiu wykorzystuję. Oczywiście, żeby test był w pełni obiektywny, przejedziemy jakąś część dystansu z włączoną klimatyzacją. Nie cały, żeby nie było wątpliwości, że staram się zawyżyć maksymalnie to spalanie. Będę obiektywny, bo nie wykluczam, że trochę przesadziłem z tym spalaniem, ale to najłatwiej będzie po prostu sprawdzić. Pamiętajcie, żeby zawsze przy zmianie kół i dokręcaniu kół używać klucza dynamometrycznego. To jest bardzo istotne, dlatego żeby wszystkie śruby były przykręcone z tą samą siłą i żeby była możliwość ich odkręcenia w razie złapania gumy. Musicie wiedzieć, że nie ma chyba drugiego auta z tak szkodliwymi dla kręgosłupa fotelami jak Matiz. Te fotele są okropne, niestety. Na liczniku osiemdziesiąt pięć kilometrów, jest siódma dziewiętnaście, a my stoimy w krakowskim korku porannym, w pięknej aurze. Zrobiłem sto trzy kilometry i teraz wjeżdżam na stację, żeby zatankować do pełna.
Lejemy do pełna, do drugiego odbicia, tak jak to było w przypadku tankowania przed rozpoczęciem testu. Dokładnie osiem zero dziewięć. No i wszystko stało się jasne. Do baku zmieściło się dokładnie osiem przecinek zero dziewięć litra, y, paliwa, benzyny. I przejechałem na tym paliwie dokładnie sto trzy i pół kilometra, co daje mniej więcej siedem przecinek osiem litra na sto kilometrów. Teraz pora na test spalania na trasie. Mamy dwa kilometry od zatankowania, tym razem będziemy sprawdzać spalanie na trasie. Trasa będzie przebiegała autostradą. Będziemy utrzymywać różne prędkości od dziewięćdziesięciu do stu czterdziestu, oczywiście przez krótszy czas, bo to Matiz, to może nie być przyjemna prędkość. Potem tankujemy po zrobieniu około stu kilometrów. Tym razem przejechaliśmy dziewięćdziesiąt cztery kilometry i wjeżdżamy na stację benzynową, zresztą tą samą, żeby zatankować auto do pełna i odczytać wskazanie spalania z jazdy w trasie. Tak samo do drugiego odbicia. I wszystko stało się jasne. dziewięćdziesiąt cztery kilometry na trasie z prędkościami w przedziale dziewięćdziesiąt do stu trzydziestu pokonaliśmy na sześć przecinek zero dwa litra, co oznacza, że samochód na sto kilometrów na trasie pali sześć przecinek cztery litra na sto kilometrów. Oznacza to również, że w tym teście w cyklu mieszanym samochód spalił około siedem przecinek dwa litra na sto kilometrów.
No i teraz krótkie podsumowanie do tego testu spalania, który przeprowadziłem. Faktem jest, że potwierdziło się, że Matiz w mieście autem oszczędnym nie jest, bo spala prawie osiem litrów na sto kilometrów, a to są wartości, które da się uzyskać obecnie w dużo większych samochodach z dużo większymi silnikami niż ten Matizie. Faktem również jest, że to spalanie średnie, które podałem w poprzednim filmie, nieco przeszacowałem, bo mówiłem tam, że Seicento spala w okolicy siedmiu, sześć, osiem, siedem litrów w cyklu mieszanym. Natomiast powiedziałem, że Matiz potrzebuje od litra do dwóch litrów więcej, yy, paliwa. No to jak widać nie jest prawdą, bo spalił przynajmniej w tym teście siedem, około siedem przecinek dwa średnio na sto kilometrów, co moim zdaniem i tak nie jest jakimś rewelacyjnym wynikiem, ale zdecydowanie nie odstaje ten wynik od wyniku Seicento. Weźcie tylko pod uwagę, że faktycznie te spalania Matiza, ja ich nie wyssałem z palca, one takie były. Zdarzały się trasy, zwłaszcza w ciepłe dni, całe pokonane z włączoną klimatyzacją, gdzie to auto paliło znacznie więcej niż te sześć przecinek dwa, które dzisiaj w teście na trasie spaliło. Nie jest Matiz oszczędnym samochodem i to niech będzie podsumowanie tego mojego krótkiego testu spalania.